Powiem elo, elo, Dajcie łapkę, suba.
Czekaj. Wini minitajcie, z tej strony AST Tirex, jest to kolejny odcineczek na moim kanale, a dzisiaj z kebabą. Przywitaj się, kebab.
Pomocy, bije mnie.
Co? Nieprawda! Mówiłem ci, żebyś nie mówił, żeby się bije.
A, Okej, nie bij mnie dzisiaj prądem.
Dobra, dobra, nie będę cię raził prądem.
Okej.
No, a dzisiaj jesteśmy w Terrarii i jedyny powód, przez który jestem w Terrarii, to dlatego, że Kajbuk mi płacze, żebym grał w tą grę 24 na dobę i na PW mi spami, żebym zainstalował to. Dlatego teraz mamy i muszę ogarnąć, jak się gra w tą grę, więc dajcie mi chwilę. Grafika.
Ludzi.
Pomijanie klatek łagodne. Paralaksa. Środowisko wietrzne. Sterowanie. Co? Kursor. Kilof topór.
A, dawaj, dawaj Dawaj dupy, chodź.
Nie, nie rozumiem tego. Kolor obramowania. Ty, mogę kolor obramowania sobie zmienić.
To super.
No. O, będę taki miał. Wróć. Wielu graczy. Dąż z tym. Stwórz grę i graj. Nowy. Ty, mogę sobie ziomeczka zrobić swojego.
No tak.
Mogę babkę i chłopa, ale to nie ma różnicy żadnej.
Czekaj. Nie, jedz. I jaki tryb gramy?
Nie wiem, czekaj, tworzę sobie menela jakiegoś.
No, ja też muszę robić.
To robimy chłopa.
Ja będę.
Ty, ale fajne, ty może, ale fajne to jest, że mogę sobie swojego ziomeczka zrobić.
Du,
Chłopie, mogę zrobić smerfa.
Papa Smurf?
No, ja zrobię giga chada.
Ja mam Afro?
Oko. Jaki kolor oków?
Afro?
Afroamerykanin?
Tak, tak.
A mogę czarnego robić? Nie chcę. Fu.
Będzie czarny i młody mój sonany.
No. A właśnie, Kejbuk, bo ty nie wiesz jeszcze. Wiesz, że to będzie nagrywane na nowy kanał.
Kanał Gplay 5.
Nie, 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 na nowy kanał jest nagrywany. Dasz subika tam?
Tak, nie bij mnie, okej?
No jak mi dasz suba, to nie będę. Ty, zrobiłem ziomeczkowi piżamę.
O, wiem.
Dobra, będzie w piżamie chodził.
Nick papiet.
Dobra, zrobię tak. O, ale super, stwórz. Wprowadź nazwę postaci. Tireksikos. Wprowadź tekst.
PL.
Co? Wybierz gracza. Wybierz świat.
A, Nie, a Lulu, ku...
No. Co?
Jaki tryb wybrałeś?
Nie wybrałem żadnego.
A, ma klasycznym, dobry, dobry.
Klasyczne piszę.
Dobry masz.
Dobra, nowy świat. Jaką nazwę?
Jebałka.
Tirex.
Siaki! Wprowadź tekst.
Jebronka.
Mały, średni czy duży świat? Duży.
Jakiego matku? Jest co?
Ogromnego, ale nie ma takiego. Jaki? Klasyczne, podróż, ekspert, tryb mistrzowski.
No. Literkę K. K jak?
Nie ma <laughs> na Kenii. A, klasyczne, dobra.
<laughs> Geniusz.
Losowo, niech sama natura zdecyduje.
No włącz.
Zepsucie.
Losowe.
Szkarła. Losowe, dobra.
O.
Stwórz. Yo, chłopie, i Terraria już mi się podoba. Ale zajebisty pasek ładowania, stary.
O, grafika.
A w ogóle, jak wy to oglądacie... Nie, jak my to nagrywamy, inaczej, o, jak my to nagrywamy, to aktualizacja Terrarii była jakieś 2 dni temu i są nowe rzeczy ponoć.
Ale mnie to nie
I mi się, przez to, że Keybook wysłał mi jakiegoś linka chyba, albo ktoś mi wysłał na Terrarii film, to ja mam całą główną na YouTubie zasraną Terrarią. Jakieś super miecze tam pokazują. Jedyne wiem, co jest w tej grze, to że jest jakiś złoty miecz, który ma diamenta na środku i wiem, że jest kill off i wiem, że się idzie prawo-lewo tylko.
No. Wow! Kilofy, miecze, rzadkie. Rzadkie itemy.
Ta?
No.
Co, mech? Tworzenie ścian jaskiń.
A.
Ale fajnie, bo tu pisze, co robi się. A tam jest, no w Minecrafcie jest tylko loading terrain.
No.
Jeśli twój ekwipunek jest pełen, możesz nacisnąć lewy control oraz mouse, by wyrzucić przedmiot do śmieci.
O, jest już.
Ej, myślisz, że Mikisa możemy do śmieci wyrzucić?
Ale tam mieszka. Co tam robi?
O, jest! Co? Wybierz świat. Jest.
No. Dobrze.
Wielu graczy Steam włączony.
Zaproś mnie. Teraz. Ue. <laughs> Ty kurkumo, dodawaj mnie, kurkumo.
Wprowadź hasło serwera.
1.
Dobra, Tirex z dużej litery. Umiesz to napisać?
Nie da hasła. Nie chcę się pisać.
Nie?
Nie dawaj.
Dobra, dam 1, 2, 4.
O kurwa, prawie hasło.
Albo dobra, nie. Bez hasła masz. Tworzenie serwera.
Ukradł.
Lubisz? Jeśli lubisz rakiety, może... Nie. Być może kupisz jakieś u Cyborga. Okej. Jo, jesteś ty.
Cyborg? O, zaproś mnie.
Ty.
Zaproś mnie.
Jesteś już.
Nie, zaproś mnie.
Co? Co ja robię? Mam patyka jakiegoś.
Ty kurkumo, zaproś mnie.
Czekaj, jak to się zaprasza?
Escape.
Escape.
Ustawienia masz.
Ustawienia.
No.
Zaproś znajomych.
Dodaj mnie. Tak. 0 masz. Jedynym będę.
Nie mogę, jak klikam zaproś znajomych, to mnie wywala z menu.
Nie gram.
Ej, zaproś mnie.
Co ja?
No, jak mam... Emotki są.
Zaprosić?
A jak się zaprasza?
No mówię ci, ustawienia, zaproś.
No. Ła, kurna, już zginąłem. Prawie. Co jest?
Co ja?
Ty, jakiś jebany królik mnie bije.
Co, what the fuck?
Co się dzieje? Dobra. Ustawienia? No nie mogę!
Jestem zły.
Klikam zaproś znajomych i mnie wywala.
Bardzo zły. Zero masz. Tylko się gadza.
No to... To jak mam dodać?
Posłuchaj sobie.
A zamknij ryj.
Okej. Próbuję inaczej. Dołącz do gry.
Czekaj, jeszcze raz. Wielu graczy. Stwórz grę i graj. Wybierz gracza. Wybierz świat. Ale ty możesz do mnie dołączyć. Bez zaproszenia.
No teraz mi się to udało, okej. Włączę, nie! Włącz. Aluluj. Wydącia.
Jesteś?
Oczem. Ładuję się.
Ty, jakieś grzyby zniszczyłem. Ty, mam Fredzia jakiegoś. Uważaj na porywny wiatr i potwory, które chcą go wykorzystać.
Nie ma.
Szczęścia. Szczęścia, co? Pomoc. Zamknij. Nie.
Włączenie z. No.
A mogę zniszczyć drzewko? Jo!
Tak, siekierą.
Czemu ja się... Chłopiec, co? Głupio tu się tą siekierą niszczy.
Inne będą jeszcze lepsze.
A czemu ja jakąś... O! Wow, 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 wow. Ty, a mogę...
No włączaj mi się śmiech.
Ty, chłopie, to jest jak Valkyria z Clash Royale.
What the fuck?
Ty, stary, jakiś balon leci.
Nie gra te balony.
Balony lecą.
Nie gra balony, okej?
Co jest, stary? Żel. Mam jeden żel i 27 miedzi. O, słoneczniki chcę je.
Włączaj.
Dawaj mi je. Jak zebrać słoneczniki?
Daj mi się klowku. Okej,
O.
będę geniuszem.
Co? A nie mogę. Co? Ale głupie. Czemu ja muszę kopać słonecznik?
A Minecrafcie... A kurwa.
W Minecrafcie one-shotuję.
Nic. No, siekierką.
Nie, łapką.
Okej, dołączaj się.
I denerwuje mnie to, że nie mogę kill-offem zniszczyć nic. Oprócz ziemi. I tych...
No, kobla.
A bo tu da się pod ziemię wejść.
Nie, nie da się.
Ty, jakiś balon mnie znowu atakuje.
Nie graj te balony!
No Jezu!
Powie mi, jakie małpy tam są.
O, wow. Wow, wow, wow.
Dlaczego tak wolno się ładuje?
Co jest? Królik mnie bije. Ty, chłop mnie zabije zaraz.
Dobra. A pumpkina? Jak zebra? A, kilofem. Dobra, jakiś...
Gdy nie masz?
Ej, jest jakiś rzadki biom?
Nie ma rzadkich biomów, są tylko... Zwykłe biomy masz po prostu.
Ej, a takie różowe drzewo co robi?
Tam jeden rzadki biom, jeszcze tam nie byłem.
A ja co robi takie różowe drzewo?
Nic. To drzewo.
A myślałem, że daje coś. Oprócz drewna. Ej, to nie niszczymy go. Niech se rośnie.
Połączenie z... Kropka, kropka. Jestem zły.
Ty stary, mam jakieś giga drzewo i nie mogę przejść.
Gdzie ty mieszkasz? Na Afryce?
Ty, zniszczyłem jakąś... Jak mam przejść?
Afryce mieszkasz.
Ej, bo ja utknąłem, stary.
Ja te... A, włączaj się.
Co jest? Ja ginę od tych szlamów. Głupie.
Jaki to włączyłeś?
Nie wiem, klasyczny.
<laughs> Króliki cię biją.
No, prawie mnie zabiły. Nie no, ja mam chłopie full serduszek. Tylko jedno jakieś małe jest.
Króliki nie biją.
Biją.
Nie biją.
Biją mnie.
Nie biją.
Czemu mnie biją?
Bo dotykają ciebie po prostu.
Ale mnie uderzyły. I ja miałem takie y, y, y. Dobra, te balony mnie wkurzają.
Ja wyłącz te balony.
Nie, są okej. Mam tego Fredzia naszego.
No Jestem zły.
Czemu nie umiesz dołączyć? O, mam żółte drzewo. O, drugie żółte.
No.
O, mam jakąś wodę.
Jestem zły. Woda święcona.
Ej, ale woda jest gówniana.
Jak mój internet.
Ale się wolno chodzi w wodzie.
Może szybciej, musi mnie, a nie powiem ci. No kurwa, dołączaj.
Czemu nie dołączasz?
Dołączam.
A są... Ała, co to jest? Jakiś kwiatek mi bije, stary. Plants vs. Zombies. Ej, stary, ile to ma damage'a? Ja już zginąłem prawie. To gówno jedno serduszko całe zabiera.
Naj.
Co to jest? Idę do góry. Ej, a jest full damage?
To mój stary. Tak.
A, to jednak nie idę na górę.
Ha.
Ej, bo ja utknąłem, stary, bo ja nie mogę nic zrobić, bo tam jest...
Umarłem.
Dobra, zejdę w tą stronę. A tu jest szlam jakiś. Chłopie.
Wyłączaj się, śmieciu.
Slime block. Zielony slime. A.
Gdzie ty mieszkasz? W Bydgoszczy?
Nie, jestem na górze jakiejś. O, stary.
A.
No nie, to jest ten kwiatek gównia.
No
Ej, dobra, ja zginąłem już.
No kurwy.
Bo... W sensie jeszcze nie zginąłem, ale zginę, bo mam problem. Da się tu...
Gdzie ty mieszkasz tak ten długo laduje?
Ej, da się tu jakoś z jedzenie coś uleczyć się?
Grzyby.
Grzyby?
Grzyb.
O kurna, rzeczywiście.
Do gry.
Czemu nie mogę już grzybów jeść?
Dołączenie. Ma taki limit.
Co? Króliki mnie biją! Dwa są teraz! Trzy!
Co?
Jak to się nazywa?
Co tam piłeś?
To, nie, to jest szlam! Tylko ma królika jakby.
Jacie ślepy? Głuchy.
Nie, to się nazywa szlam, ale króliki to są.
No kurwa, dlatego to się nie dołącza.
Dołącz do mnie, stary.
Tak? Dziękuję. Nie jest kurwa.
O, grzyb zjem. A mogę zjeść dynię?
Jakie grzyb? Nie wiem.
Co? Ja mogę nie... Co? A żołądź? Mogę zjeść? Nie. A drewno mogę zjeść? Co? Ej, postawiłem kloca drewnianego.
Włączyłem wszystkie mody. No tak. Nie wiesz o tym?
A tu się da stawiać rzeczy?
Tak.
A jak tu się zniszczyć można?
Wydaje mi się kilofem.
Czemu kilofem niszczę drewno? To nie ma sensu.
Dlaczego w Minecrafcie może być ręką drewno?
No, bo tak.
No. A to kurwa.
Dołącz.
Padł mi ekran?
A czemu nie możesz dołączyć?
Nie wiem. Wiecie, dołączanie z... No.
Chłopie, mam minimapę nawet, bez modów. Ej no, ale denerwuje mnie ta gra.
Wow. <clears throat> Mnie też.
Idę se grzyba zjeść.
Wychodzę, włączam.
Czy tu się noc robi?
Tak, nocy są. Gadaj co?
Potwory.
Nie, mój tato idzie, wychodzi. Wychodzi z domu.
A mogę się wkopać pod ziemię, nie?
Do poszukania diamentów.
Ta, a są?
Są. No kur...
A nie mogę wpaść tu. O, mogę.
Dlaczego? Tam się bolowe.
A tu są niezniszczalne, nie?
No co?
Kilofy.
No tak.
Ale głośna jest ta gra, ja pierdzielę. Ścisz to, dźwięk tyle, otłoczenie tyle. A co to paralakasa? No i kurna, królik mi wleciał i mnie zabije.
Ten zły.
Chodź tu.
Do...
O, można literkami zmieniać te itemki.
O,
Blok ziemi, kamienny blok. Kopię kamienny blok.
próbuję kim innym wejść.
Dołączanie. No kurwa. Okej, jestem zły.
A co?
I musiałem... Tak, muszę wrócić itemki do kosza.
Ale jesteś?
Tak.
Jesteś?
Tak.
Chodź tu do mnie.
No. I Paweł teraz.
Czemu on cię kocha?
Jedz, miłość.
Dobra, chodź tu, Kajbuk, do mnie.
Buduję teraz.
A co ty robisz niby?
I... Domek.
A da się tu jakieś skrzynki zrobić?
Tak.
Zrób skrzynkę, bo już nie mamy zaraz miejsca w eku.
Co ty ma nauku?
A nie, w sumie mam cały slot wszystkie.
Plecak.
Tylko pierwszy pasek za... Dobra, jednak mam miejsce.
No tak.
Bo to jest więcej. O, mogę wyskoczyć stąd.
No.
Ale tu się wysoko skacze, to jest spoko. Czemu mam...
I inne itemki jeszcze będą.
Ej, co? Się... Kill off mi się... Aha.
A, kotki
Aha, co? Jak klikam escape, to mam jakieś coś. Skąd ty masz już drewno?
Kratuj. Kopałem. Crafting.
JD jesteś.
Next. Tam jaki inny nick się nie dało.
Jak skorzystać z tego?
Klika escape.
Ale jak skorzystać z craftingu?
No escape.
No, klikam... Aha, jest. Nie, to są osiągnięcia. Co? Nie umiem. Szybkie łączenie przedmiotów w pobliskich skrzynkach.
Escape.
Uporządknij...
Ekwipunek na dół masz.
Tworzenie.
No.
Okno tworzenia. Dyniowe spodnie. Można założyć.
Okej, kroczę chocholnie.
Czekaj, napierśnik dyniowy. Chcę napierśnik dyniowy. I co teraz? Już to zrobiłem?
Tak.
I co? Mam to wykuł.
Muszę kliknąć, tak.
Nie, ja rozumiem. Jak to użyć mam?
Kroczę chocholnie.
Czekaj, nie umiem tego użyć. O, założyłem chyba. Co? Nie rozumiem. Jak mam założyć to? Kejbuk!
Czekaj, gówno wyjdzie.
Jak zrobić pochodnie?
Muszę kratować.
O, jest.
Drelna i...
Ja już robię pochodnie. Mam! Ej, co jest?
Biją nas.
Czemu jakiś Miki z nas bije?
Wyszedł.
Zombie. Dobra. Ty, gwiazdka!
O!
Jak tę gwiazdkę?
O, Halo Lil.
Gwiazdka z nieba. Co się stało?
Powiem jedno, je Halo Lil są fajne dropy.
Jak chcę gwiazdkę!
Ja się strój.
Wow! Zombie!
Daj mi prezent.
Zombie! Zabiłem zombie!
Nie ty zabiłeś.
Nie, zombie cię zabiło.
Okej.
Patrz na czat.
Robi te monety.
Zabrałem monety. Ale gdzie ty jesteś?
To jak Escape. Daj na zieloną drużynę.
O, jesteś.
Pewnie dzień.
Ty, ja chcę mieczyk jakiś lepszy. I zajebista jest ta gra. Podoba mi się.
Okej,
Ty, co to jest? Nara zombie.
Nie.
Lamusie.
Od dynię dostałem.
Co jest? Jakieś oko.
Więc. O. To samo tylko.
S. Porobiłem zombie. Ała.
Mam pytanie. Gdzie trzeba budować fajne domki?
Ło, ginę! Ginę, ginę, ginę.
Ja mam pytanie. Gdzie trzeba budować fajne domki?
Ej, zrób tu jakieś wejście.
To co? Nie, Dziękop!
Nie kopię.
Dziękop, chłop.
A czemu jakieś oka nas biją? Ło, otworzył drzwi. Głupie. Giniesz.
O lol. Nie, Dziękop!
O, ale eku nie wypada. Keep inventory jest.
No nie. Tylko monety upadają.
No to monety nic nie dają to.
Dają. Dużo.
Ty, mamy grób na chacie.
No dużo grobów.
Jak zamknąć drzwi?
Kliknij.
Próbuję, gówniane to jest, chłopie. Nie mogę zamknąć drzwi. Gwiazdka! Ja chcę gwiazdkę.
Zamykam do widzenia.
Co dała gwiazdka?
Miłość.
Ła! Jak ja to zrobiłem?
Mat. Dynię mać.
A co mi daje?
Kratu chocholnie idziemy na dół.
A jak nam napierśnik założyć?
Klika escape. Ma tam rolkę.
No. No tak, ale gdzie to dać?
No. Klata.
Nie widzę.
Okumat włączone.
Ta.
Ma to mapę.
Jaką mapę?
No mapkę małą.
No, po prawej stronie. A, co jest, no? O, założyłem.
No na dole.
O, mam na sobie.
A klik sobie. Włącz sobie jeszcze OQ.
No.
I ma tam zielony trójkąt. O.
Gdzie mam trójkąt?
I obok butów.
No jest.
No kliknij. Siema. Jestem w mojej grupie.
O, zieloni są najlepsi, chłopie. A co to jest?
Zielony, zielony.
Zombie. Ty, bo tu się chłop zgliczował. Tu, na dole.
Nie.
O!
O, what? Co to wyszedł?
Dobra, porobiłem ich.
Zamykaj wyjście,
A jak to się zamyka?
Klika.
No a nie wiem, jak się zamyka.
Klikaj. Odejdź.
A czemu jak podejdę, to się otwierają?
Bo. I tak działa.
Co, ty się kopiesz w dół?
Tak.
Gwiazdka! A co daje gwiazdka?
Więcej many.
A co daje many?
I mogę używać magii.
Uuu, magia. A ja mam żel jakiś i mam dwie gwiazdki. Amunicja, materiał znika po wschodzie słońca.
W grze.
To trzeba zebrać to szybko. A co daje dynia? O, postawiłem ją.
Okej, chodź na dół.
Nie mogę.
Sy. Tak kopiemy na dół.
Kop to szybciej.
Kop.
Ja prawą stronę.
No ty tak. A poczekaj, dam taką radę. I ma ten. Ma tego, ja to dla.
Nie mam nic.
Ikonkę wydałca, okno.
Nie mam tej ikonki na razie. Ja mam full screena.
Ikonka.
Ja mam full screena.
Krotur. Korturdzie musi kliknąć.
No i co? Kliknąłem. No.
Nie obok, obok ma fyny, w samym rogu ma takie gówno.
No ale jak się przycisk nazywa, no?
C, T, R, L.
No kontrol to jest.
Kliknij.
No kliknąłem i co?
Widzisz?
Jakieś coś.
No. I pokazuje ci, gdzie to się kopiec.
Głupie. Nie chcę.
Nie. I musisz tym celować. Gdzie jaka jaskinia?
Wolę celować.
Gdzie jaskinia? Nie kop? Mówię ci nie kop. Ja to...
A nie kopię już.
Mogę kopać.
A jak mam tam wejść?
To twój problem teraz. Już idę pomóc. Ktoś... O.
Źle postawiłeś jedno.
Nie. Hotel na dół. Dalej noc.
Ale srebro mam.
Uuu. Ciemno mi piecyk. Idź tam górę.
Ej, idziemy na zewnątrz, bo jest dużo gwiazdków.
I ty idź. Nie polecam film tędy.
No ja zginę.
Nie polecam film. Nie lubię.
Tam mamy iść?
Nie.
Ła, kurwa. Sesąg.
Jaki przeciąg?
No, o tutaj drzwi.
No ta.
No.
Bo ja chcę wyjść.
Wyjdź.
Nie mogę, bo to nie działa jak w Minecraft, że mogę przenikać przez moby.
Proszę. Wow, nie mam serca.
Zjedz grzybki.
Nie mam grzybów.
Zombie, zombie, zombie.
No.
Demoniczne oko! Ej, zrób jakieś wyjście górą i łuki zrób. Da się tu łuki?
Tak. Okej, górą te wejście. Poczekaj. Masz te wejście. Masz.
Ałaj, nie chcę, to ma 20 damage'a. A ja mam dwa. Po co mi stół? Ja mam siąść. Ej, jak mam zrobić interakcję z tym?
To kliknij.
Ale klikam i nie mogę. O, aha, bo prawym muszę klikać.
No.
Było powiedzieć.
Nie, taki będzie zły.
A. Dobra. Ej, bez tych...
Sobie tutaj dam.
Ej, musimy te gwiazdeczki zebrać, bo one znikają ponoć.
Dam sobie leczenie jakieś.
Co to robiło? Nie.
Leczy.
No mnie nie uleczyło.
FF daje.
O no! Ale mam IQ. Pa, bije? Jak się zbliżają? Nara.
Nikomu. Okej, robi się ludź.
Chodź po te gwiazdki!
Dzień, oni idą.
Mam jedną.
I karakany.
Stary problem jest.
Jaki?
Zamykaj to.
Po to idzie. Bronię cię.
Nie no.
Jaki nubek. Ała, kurwa, to ten bije.
Stary, zarąbisty jest Terrariol. Nara.
Okej, chodź, teraz idziemy. Byli tam?
Byłem tam i tam jest jakaś ogromna góra. O pa, królik, królik, patrz to.
Chodź tędy. Lol. No chodź.
Widzisz, mówię, że króliki są i biją.
Lol, nie wiedziałem o tym.
Ej, dobra, zrobię coś IQ, poczekajcie chwilę.